Witajcie, tutaj Capricorn i dziś była aktualizacja w Star Stable. Jest jakiś nowy y, wyścig z przeszkodami i właśnie idziemy zobaczyć, o co w tym wszystkim chodzi. Tutaj stoi Petunia i z nią musimy porozmawiać. Y, jesteśmy przy arenie w stajni Jorvik. Cześć Capri, to ja Petunia. W następnym tygodniu biorę udział w konkursie konia wierzchowego w Bałwiście, więc musimy być z Rospim Łufem w świetnej formie. Nasz klub skupia się głównie na kucach islandzkich i nie mamy za dużo sprzętu do skoków, dlatego przyjechałam do stajni, żeby potrenować z najlepszymi. Herman pomógł mi zrobić tor treningowy, który jest otwarty dla każdego. Możesz potrenować jako Bulldogs w rytm nieprzemijającej i największej gwiazdy jorwickiej sceny muzycznej. Hej, yo, Raptor! Ha, a nie ma lepszego sposobu na rozbrykane konie niż w rytmie hip-hopu. Powodzenia. Okej. Okay. Włączymy sobie najpierw dźwięk, ponieważ ja mam wyłączony. I zobaczymy, jaki dźwięk będzie. <laughs> Dobrze. Muzykę też mam włączoną. No to zaczniemy jeszcze raz. Cześć Capri. Nie ma lepszego. Do wygrania jest Rosetta. Wstążka Petunii do skoku przez przeszkody. Ale nagra... nazwali to niefajnie. No dobrze, jedziemy. Faktycznie Raptor gra. Ach, a gdzie następne? Tutaj.
Ach, za wolno biegłam. Dobrze. W świetnej formie. Dobrze, spróbujemy jeszcze raz. Dostaliśmy rozetę. Chcesz poćwiczyć? Tak, chcę poćwiczyć. Zobaczymy, jak teraz pójdzie nam. Aj.
Easy, easy, say, I B E B E B A. When I in it, go, let me in it, so I but in it easy, say, and I big I know that way. Level out of set and draw. I be down in and out. I give me trouble. I be down, sit and get it go. Yo, city, hey, yo, city, hey. I be
Ach! Coś mi dzisiaj nie idzie. To tak jak się jedzie na wyścigi, na zawody bez rozgrzewki. Dobrze, pojedziemy w takim razie jeszcze raz. Już ostatni. Czemu nie skaczesz, koniu, drugiej przeszkody?
Chyba on jeszcze nie umie tak szybko skoczyć. Ach. No nic. Jak widać, chyba jeszcze jestem za słaba na takie przeszkody. Albo po prostu mój koń powinien być bardziej wytrenowany, bo jest to obecnie yy, hanowerski koń z aplikacji, którego yy, dostajemy już na dziesiątym poziomie. Jak widać, on dopiero do mnie przyszedł i to były jego pierwsze skoki. Mam nadzieję, że później nam pójdzie lepiej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!